Wojtku, to jest jakaś różnica między tym 1864,
No wyciąg dla pokazania, tak, totalna różnica. Zewnętrznie dla laika to może wyglądać bardzo podobnie. Chociaż tak, 51 mają tą mufę na bagnet. Modele 64 miały tutaj kostkę na zaczep jataganowy. No ten tu nie ma, bo to taka wersja półcywilna, bardziej ku cywilnej.
bardziej cywilna.
Ale co jest najważniejsze? Tu jest najczęściej 8 albo 6 gwintów w lufie.
No to będziemy pokazywać na zbliżeniach.
To potem tu z kamerką podejdziesz. A tu jest 4 i z bardzo szybkim skokiem gwintu. A tu było około 36 cali, tu było około 27 cali.
Tak.
Ale co, jeszcze pobojczyki pokażemy tak ludziom. Bo tu było ładowane zasadniczo na ten pocisk na łatkę.
Tak, i on był ograniczony.
A tu było buchholcerami ładowane, więc tu nie było to potrzebne, więc to zrobili jeszcze taką dodatkową osłonę.
Osłonę korony.
A tu musiało być do pewnego stopnia tylko wsadzone.
A tu było ograniczenie. Dokładnie. To co, zaczynamy strzelać?
No poczekaj, no co my tu jeszcze o tych... No nic, no
Wszystko, reszta w praniu. Będziemy walić.
postrzelamy. Aha, no trzeba powiedzieć, z czego strzelamy dzisiaj. Jakie pociski.
No to ja mam Buchholzera.
Jakie ty masz? To ja mam Buchholzer Wetterli, czyli taki ucywilizowany Buchholzer.
Dobra, bo to faktycznie są różne kalibry. Wbrew pozorom mamy dwa modele M51, tylko że ja mam kaliber 10,60, a ty masz kaliber 10,50.
10,50. <laughs> A ten jest 10,45, no.
I to też trzeba naszym widzom powiedzieć, właśnie tak jak mówiliśmy w rozmowie, że są różne kalibry, mimo że wszystko jest oryginałem.
No tak, może najmniejszy kaliber dopuszczany przez armię szwajcarską był 10,30, a największy był 11,10 chyba. <laughs> Taki rozrzut.
No, taki rozrzut.
Taki rozrzut. Ale nie 64. 64 musiał już mieć 10,40 circa.
No to jest jednak 13 lat później.
Tak, ale te to rozrzut był bardzo duży. No to ładujemy feldka. Więc tak, amunicja sportowa. Tu jest około 50 grain ZS4, czyli proch gruboziarnisty 1, 1 druga F. Tu mamy pociski. O, takie niby to małe minioczki. Wszystko zgodnie z epokowym standardem.
I powoli teraz. A właśnie, właśnie to pokaż, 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 pokaż.
Aha, bo ja se tu tak paluszkiem go wcisłem, mimo że on jest równy z kalibrem. I dopiero się teraz mi zatrzymał, nie? Bo tu jest gęba wylotowa pod pocisk z łatką. Dla ułatwienia, nie? Ładowania, jak to było. No to dobrze, tutaj to załaduję ten tu, o. I to musiało iść na wcisk, nie? O, pyk.
Tak by było oryginalnie.
Tak by było.
Ale niestety musisz dobić go
Muszę go <laughs> dobić, wiadomo, pobojczyk, bo jest, nie, no za duża się przestrzeń zrobiła.
Bo nie ma
Możemy to ująć, o. A nie.
nawet niewiele.
Nie.
Dobra.
No bo tu jest 50 grain, a oryginalnie było 60, no to. Dobrze. Strzelamy, więc ubieramy labryle.
Wojtek bez sportowych bryli nie potrafi.
Nie. W ogóle muszę pierwszy strzał zbadać, gdzie on mi piźnie, nie? Bo ja mam tą broń nieprzestrzelaną w ogóle.
Na pewno. Na razie na odległość 50 metrów.
No. Sprawdź, Darku, gdzie to siódemka po prawej.
No to jeszcze strzelamy 4 razy. Jak widać, prawie bez odrzutu.
No bardzo mały odrzut na Feldstutzer. Tak jakbym strzelił ze współczesnej amunicji 6,5 Mauser.
Ciężar pocisku.
250 grain.
A w gramach?
A ja wiem. Tyle co koło 17 gram.
17 gram, tyle powinno być. No.
Tak jak oryginalnie, jak ktoś chce tam sprawdzić.
I długość też 17 mm, o jak w oryginalnym.
Nie. Tak oryginał, 23 mm.
23 mm.
Pan Wojtek zawsze ma zbliżone do oryginału, dlatego to tak szczelo. Jak szczelo, a nie męczy się. Aha, i dzisiaj, bo tu nie mam się co chwalić na jakąś celność, to jest moje drugie strzelanie z tej broni, a pierwsze z tej amunicji.
Dobra, jedziemy. To co, ostatni strzał i chodźmy do tarczy.
Trochę strzel. To potem się nagra, nie? Bo tu mamy takie ładne i ty masz, i ja mam różne znaki, nie?
No tak, mamy różne znaki, to jeszcze o tym powiemy.
Ja mam z Neue Schatel kantonu. Wszystko jest sygnowane, o, nawet tu jest.
No, ty masz wojskowe.
Numerowane, sygnowane.
A ty masz jakiej produkcji?
I don't know.
<laughs>
Na belgijskich częściach składany w Szwajcarii. Tak wygląda na moje oko, wiesz? No, na belgijskich częściach. Bo nie ma... Lufa chyba ma belgijskie ostrzały, ale nie pamiętam.
Dobra, mamy tarczę.
Co tu narobiłem? B. B.
Nie jest źle.
Nie jest źle, jak na pierwsze strzelanie.
Stojąc 50 metrów. 50 metrów stojąc.
Nie, nie, o to nie, no, 5 metrów stojąc, to wiesz, dziura koło dziury ma być, ale to jest moje pierwsze strzelanko.
Dobra, możemy pokazać tarczę zawodowca
No. Tak. Z zawodowego karabinu.
Godzińskiego. Tak się powinno strzelać. Co teraz ładujesz?
No, strzeliliśmy ze złotego stoku około 50 grain i teraz strzelimy z prawidłowego prochu, jaki do Feldstutzerów wszedł. Do tego typu amunicji ekspansywnej.
Czyli Szwajcar
Szwajcar numer 5, czyli 1F, grubość najgrubsza.
numer 5 1F.
I tu jest albo 45, albo 50 grain.
Dobra, ładuj, zobaczymy efekty na tarczy.
Poczekaj, wiesz co? Zaraz pokażę. Nie, nie to. Tu na pewno było 50. Czy to było... Ja, to samo. No, zobaczycie Państwo, coś się zmieni. A, co taka ciekawostka, ja mam komorę na dole i to tak 50-50 feldki mają lub nie mają. Więc jak ktoś sobie kupi feldka, żeby się nie przeraził, że coś tam jest na dnie. To jest... Tak to było, no. Piszemy i robimy mu.
Strzelane było przez z
Szwajcara, najgrubszego, numer 5.
Szwajcara.
Widać i słychać było, że trochę prędkość wzrosła. Ale coś mnie na prawo ciągło. <laughs> Dzisiaj nie wiem, taki ruch planet.
No zaraz zobaczymy.
Zniżenie. To samo co tamto, tylko trochę inaczej.
No nie, gorsze skupienie.
Gorsze skupienie.
Gorsze skupienie,
Tu masz większe rozsianie.
No.
bo zmęczenie. Zmęczenie powoduje swoje.
Nie, myślisz?
Tak, tak.
Albo ta naważka nie do końca pasuje, wiesz?
Albo jest za duża.
I może być tak, że naważka nie do końca pasuje.
Tak, naważka będzie.
Będziemy strzelać z drugiego egzemplarza. Feldstutzera model 1851 produkcji belgijskiej Alfonsa Bernarda. A to jest kantonalny w ogóle, tak tu mamy różne rzeczy, potem pokażemy.
Czyli wojskowy kantonowy.
Kantonalny z kantonu Wadu. No więc jedziemy z ładowaniem.
Powiedz jaki proch.
Naważka 50 grain Szwajcara, piątki. Do tego niestety muszę używać kaszki, bo mam wypaloną już komorę zapłonową. Ten karabin ma swoje przeżycia i to bardzo duże. Był bardzo pordzewiały. To dobrze.
Dobrze.
Tak.
Pocisk a la Buchholzer, jak widzieliście, do gęby wlotowej wpadł sam praktycznie. Nic nie robiłem. Lekko. Koniec. Zaczynamy strzelać.
Poczekaj, to teraz się obejdziemy Darka. Nie, panie Darek, postrzelałeś?
To nie było najlepsze strzelanie w moim stylu, ale życie jest życiem. Trzeba pokazać, jak faktycznie się strzela.
No.
Broń miałem nastawioną na 100 metrów, więc musiałem przestawiać celownik. To zresztą zobaczycie na tarczy.
To pokażesz tam na tarczy, które to są przestrzeliny z ustawiania celownika, żeby to dało jakiś obraz ludziom. Zawsze musi być dobry dzień do strzelania.
Dzień jest dobry. Piękna pogoda.
No ale układ przejazd robimy,
No pokażę tarczę. Te dwa są z ustawiania, bo miałem za nisko celownik ustawiony na oko.
Tak.
Tu są strzały, 5 już tak mniej więcej prawidłowych, no ale niestety ciągło mnie w lewo. Trzeba przyznać, że ten karabin ma swoją dużą historię i on jest po prostu, mówiąc po śląsku, zruściały. Jego wnętrze było bardzo mocno zardzewiałe.
No tak, trzeba powiedzieć, że ta lufa w twoim egzemplarzu jest mocno zużyta.
Bardzo mocno zużyta i tak jest celny.
No.
Tym razem strzelał kolega
Pierwszy raz w życiu. Pierwszy raz w życiu.
karabinu, Wojtek jakiego?
Feldstutzer model 1864, czyli ten czterobruzdowa lufa z szybkim skrętem.
Konrad, jaką miałeś naważkę?
25 gramów. Bardzo mała sportowa.
Szwajcara, czwórki, piątki?
Szwajcara czwórki. No.
Czwórki, tak?
Czwórki.
Strzelane było z podpórki.
No tak. No jest okej, tak chyba.
Właściciel karabinu strzelał po raz pierwszy z niego w życiu.
W życiu.
No i proszę.
Jedna tylko ucieczka na szósteczkę, reszta tak.
To był pierwszy strzał notabene. Tak, z takim skupieniem strzelają szwajcarskie karabiny.
Tak, z podpórki.
Z podpórki. Ale nie, właśnie o to chodzi, żeby pokazać po prostu
No, tak, tak. I to tak, strzela młody stażem kolega, niedoświadczony, jako strzelec.
jako strzelec, nie?
I jeszcze nie wiemy, czy to jest najlepsza naważka do tego akurat pocisku, karabinu, nie?
Dla mnie bomba, żebym ja umiał tak strzelać na stojąco. Wojtek, to tak, strzelamy przez chronograf teraz, tak?
Tak. Żeby sprawdzić, jakie prędkości mamy na sportowej amunicji, bo bojowa to była około 430-440, a my strzelamy na mniejszych dawkach i chcemy sobie tu sprawdzić, ile to.
Dobra.
50 gram Szwajcara teraz.
Okej.
Wojtku, to strzelamy z naważki bojowej.
Bojowej. 60 grain, tak. CH 4 gramy, aha, równe 4 gramy, czyli tyle, ile przepis kazał.
4 gramy. 4 gramy. Nie wiem, ile to na gramach jest. Tak, 4 gramy. Piątki. Tak, dokładnie, zgodnie z instrukcją.
No zobaczymy, co to pokaże.
Oj, było słychać i od razu jest widać. 431 metrów, przecinek 0.
Czyli prawidłowo, proszę pana. A tyś co chciał nam tu wmówić?
A jaka była prędkość
430.
w epoce?
Tak, 430 do 440, bo to zależy z jakich karabinów, nie?
440. No to pięknie. Jeszcze jeden strzał.
Czyli mamy historyczność, proszę państwa. I pocisk zgodny z epokowym, i wagowo oczywiście, i kształtem, i ładuneczek prochowy też.
Bo tutaj
A i tu możemy powiedzieć, że przy prędkości większej niż 420 metrów na sekundę lufy się ołowią.
Dokładnie.
Momentalnie. Więc oni strzelali, dlatego z modelu 51 był pocisk na łatkę szmacianą, a te następne pociski, amunicja w ogóle to była w papierowym patronie ładowana.
Pisterberger. No i dlatego się lufa łowiła.
Wtedy lufa się nie ołowi. I oni uzyskiwali właśnie 430 i 440 metrów, nie? To już czuć.
Zobaczmy. 436,2.
O i teraz pan Darek tutaj strzela przez chrono. I też najpierw sportowa dawka, tak?
Sportowa, niestety lufa jest zaruściała.
No ale zobaczymy, co to pokaże. A, gdzie my zobaczyć? 304 metry.
Mój pocisk jest typu właśnie Buchholzer, jak mówiłem. Jest cięższy, waży 21 gram i jeszcze muszę dodać 48 grain kaszki, żeby dźwignąć pocisk do góry, żeby pocisk zahaczył o gwinty.
Ile waży? No okej.
Stąd się bierze waga bardzo duża, no i spada ewidentnie prędkość, bo u Wojtka prędkość średnia była 360 metrów na sekundę, a u mnie jest ledwo 300.
Spada prędkość. No.
Wojtek ma w swoim Feldstutzerze lufę prawie idealną, a u mnie jest po dużych przejściach.
Wypalony gwint.
No, ktoś przechowywał fatalnie tą broń i zardzewiało.
Albo zużyte też jest.
No albo zużycie, nie?
Zużycie.
Może był gdzieś eksploatowany na wartach.
Nie no, potem jako broń sportowa w tych klubach strzeleckich.
To może tak być, bo ma tutaj wycięcia na diopter.
Oni strzelali z tych Feldstutzerów. Ma, o, poczekaj, to pokażemy. Proszę.
No i nawet miał chyba kiedyś grzybek zamontowany, bo też jest już zaklajstrowane.
O, proszę bardzo. Czyli jednak był po służbie wojskowej dalej używany jako broń sportowa.
Sportowa. Dobra.
Albo wolonterska.
300.
308. No, okej, w normie.
Naważka bojowa. Jestem pełen strachu. To jeszcze nie strzelałem z takiej ilości prochu tym karabinem. Jeszcze na siedząco. Oj, będzie bolało.
Ja tak tu mogę powiedzieć zza kamerki dla widzów, dla ciekawości, ludzie, którzy się boją, że tego starego dziadziunia Feldstutzera taka naważka prochu rozpiży, nie bójcie się.
A.
One były sprawdzane czterokrotności tej naważki.
Czyli 16 gram prochu.
Tak. Czyli nawet jeśli Darkowa lufa akurat, bo jest tam słabsza, straciła 50% swojej wytrzymałości, to i tak jeszcze ma 100% tego, co Darek teraz strzeli.
Achtung.
Ło. Idziemy zobaczyć. 363,7.
No to mamy przygotowane, Wojtku, sprawdzian prawie jak w epoce.
Tak jak zwykle, no.
Jak i jak zwykle w epoce uważano, że jedna deska calowa oznacza
To jeden hopek.
ciało jednego człowieka. Desek mamy tu 7, na końcu dwie gęsto.
Tak. Ale będziemy strzelać ze sportowej dawki. No bo z bojowej to wiadomo, no bez sensu. Jak to z bojowa to chyba na 500 czy 600 metrów przebijała tyle desek.
Odległość
100 yardów, równe 100 yardów, 91 metrów.
100 yardów. Kolejny sprawdzian, tak jak mówiliśmy, stojąc przy skrzyni. Wojtek strzela na te 90 metrów stojąc do skrzyni. Zobaczymy, jakie będą efekty. Idziemy do skrzyni zobaczyć, jak przebiło.
To jest nasz cel aktywny.
Ja, cel reaktywny.
Jedyny. Okej.
O, masakrowane twoja skrzynka.
Trafione jest dziewiątka i tutaj na brzegu samym. No to na pewno nie będzie widać.
Ale przebiło elegancko wszystko. Tu widać jeden i drugi strzał.
Tu jest przestrzał, tu jest przestrzał, tu przestrzał, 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 przestrzał.
Tu wyrwało już. Ale tu nawet czysto przechodziło, Darku. Nawet czysto.
Tu jest przestrzał i tu na dole nie widzę. I tu jest przestrzał i na dole też jest przestrzał.
Strzał.
I na samym... I nie ma przebicia.
I nie ma przebicia.
Musi być pocisk.
Jest. Proszę, jest.
Spadł.
Jest.
6 desek.
6 desek.
6 desek, jeden pocisk się znalazł.
Tak.
Drugi został.
Jest i drugi.
Jest i drugi.
Proszę. Tak one wyglądają po przebiciu tych 6 desek. Tutaj pan Darek ładuje sportową dawkę na strzelanie na 100 yardów do skrzyni drewnianej.
Temperatura 30 stopni, parno, ledwo żyjemy.
No tak.
Niestety pierwszy strzał poszedł bokiem, nic nie widać.
No.
Tu jest tak.
Przeszedł tak, raz.
1, 2, 3,
Przeszedł na czysto 2. 3, tu już wyrwał.
4.
4. 5 już całkiem wyrwał, dechę, proszę.
O, i spadł.
I spadł.
Spadł. Już nie przebił piątej.
Tak, mamy tu dwa twoje pociski, Darku.
Jeżeli twoje zrobiły jeszcze w szóstej desce dziurę,
Tak, to są dwa twoje.
to są dwa moje pociski. To widać, że naważka sportowa jest słaba i dlatego strzelali z taką dużą prędkością,
No tak, żeby dżulę osiągnąć, trzeba rozpędzić mocno pocisk, nie?
żeby osiągnąć moc. To jak widzowie widzicie, strzelanie do sprawdzianu się sprawdza.
Tak. Nie musimy czarować jakiś dżule.
Tu widać.
A Darek policzy zresztą, bo tam mieliśmy tego.
Policzymy, żaden problem.
Darek policzy, żeby widzowie mieli, ale nie jest nam to potrzebne do życia.
Dobra.